Dzień dobry, witam Was serdecznie. Po tej stronie Tomek Pieczarka, sekretariat misyjny księży i braci Pallotynów Prowincji Zwiastowania Pańskiego. Do Waszych skrzynek trafił kolejny, już drugi newsletter, w którym krótko się przedstawiamy i piszemy o tym, gdzie pracujemy. Znajdziecie tutaj również aktualności, w których mowa o tym, co robimy i w jakim kierunku zmierzają nasze prace. Chcemy, byście poznali nas bliżej i dlatego jesteśmy w trakcie produkcji kolejnych filmów, które są wywiadami z misjonarzami. Dotychczas udało nam się porozmawiać z księdzem Stanisławem, z księdzem Andrzejem, który 33 lata pracuje na Białorusi. Wczoraj widziałem się z księdzem Michałem Kiersnowskim, który jest na misjach na Kubie. Mnóstwo ciekawych, interesujących informacji. Będziemy o publikacji tych filmów informować w kolejnych newsletterach. Kolejnym tematem, który opracowujemy, są trzy linie produktów, dzięki którym też będziecie mogli wspierać misję misjonarzy i tych, którym oni sami tam na miejscu pomagają. Będą to trzy linie, na ten moment nazywają się Bądź Zdrów, Zza Mórz i Oceanów oraz Pronobis. Szczegóły także będziemy przedstawiać w kolejnych newsletterach. Śledźcie informacje, które są do Was wysyłane. Jak możesz nas wesprzeć? W naprawdę różny sposób. Mamy nowy serwis, mamy też sklep internetowy. Będziemy o nim także opowiadać. Na ten moment prosimy o to, by regularnie, prosimy o regularne wpłaty przede wszystkim, pozostając przyjacielem, wybierając bycie przyjacielem misji. Można to zrobić za pośrednictwem strony internetowej. Link znajdziecie właśnie w newsletterze. Możecie też wybrać wspieranie konkretnego projektu, na przykład kupując zestaw misyjny, który przygotowaliśmy dla Was. Znajdziecie w nim herbatę misjonarza, zioła misjonarza, magnes, różaniec oraz mszę świętą, która będzie odprawiana w Twojej intencji i będzie dostępna również online. Oczywiście można też osobiście do nas przyjechać i w tej mszy uczestniczyć. Dziękujemy. Przede wszystkim dziękujemy za dotychczasowe wsparcie. Dzięki Waszemu wsparciu może powstawać też ten newsletter, ten film. Misjonarze mogą pracować i pomagać tym, do których zostali posłani, a potrzeby są niesamowite. Będziecie mogli o nich usłyszeć w filmach, które niebawem będziemy publikować. Pozdrawiam serdecznie. Tomek Pieczarka, Sekretariat Misyjny Księży i Braci Pallotynów Prowincji Zwiastowania Pańskiego.